Bardzo się cieszymy, że w tym roku Mistrzostwa Świata będą odbywały się w Polsce. Również cieszymy się z wyboru miast gospodarzy. Katowice to jest przede wszystkim wspaniała publiczność i ta bardzo klimatyczna hala, Spodek, w której działo się bardzo dużo dobrego dla polskiej piłki ręcznej. Wszyscy czekamy na to, aż będziemy stali na parkiecie przed pierwszym meczem, przed pierwszym gwizdkiem tych Mistrzostw Świata i ja pamiętam z dwa tysiące szesnastego roku, jak ciarki przechodziły po całym ciele po odśpiewaniu hymnu a cappella, więc to jest takie niezapomniane uczucie. Oczywiście fajne wspomnienia pozostają, bo radość wtedy była przeogromna, ale koncentrujemy się głównie na tym, co jest tutaj teraz. Katowice wspominam bardzo dobrze. Mam nadzieję, że, że zagramy tam trzy fantastyczne mecze i że w przyszłości będziemy częściej e, grać w Katowicach na tej hali, na Spodku, e, ponieważ no, ta hala ma w sobie to coś. Nasza reprezentacja cały czas się rozwija. Myślę, że to jest nasz wspólny mianownik, jeżeli mówimy tutaj również o mieście e, Katowice, które staje się coraz bardziej przyjazne dla mieszkańców. Tak samo nasza gra reprezentacyjna staje się coraz bardziej ładniejsza dla oka wszystkich kibiców i, i to jest ten taki wspólny nasz mianownik. Mam nadzieję, że hala będzie pękała w szwach, że wypełni się do ostatniego miejsca. Oczywiście ci wszyscy, którzy niestety nie będą mogli się pojawić w hali, równie dobrze wiedzą, że przed telewizorem te emocje są ogromne. Mecz się ogląda na, na bardzo wysokim tętnie, cały mecz i wiemy, że tym razem będzie podobnie.